Laudetur Jezus Chrystus. Na wstępie bardzo dziękuję księdzu Teodorowi, że pozwolił mi, zgodził się, zachęcił i także zaproponował, bo to w sumie wszystko naraz, żebym nagrał ten odcinek. Księże, bardzo dziękuję. Propozycja była, żebym powiedział coś o nawróceniu, w związku z tym coś tam powiem, zobaczymy. Natomiast od razu tutaj do wszystkich subskrybentów Teobańkologii, ludzi, którzy się modlą na tym kanale, zachęcam także, żeby odwiedzić mój kanał, ksiądz Michał Chaciński, Deus Vult. Mam nadzieję, że nie będziecie zawiedzeni. Zatem przechodzimy do tematu właściwego. Uwaga, uwaga, uwaga. Znajomy ksiądz opowiedział mi taką dosyć ciekawą historię, mianowicie on miał swojego brata, brat bliźniak i opowiedział mi taką rzecz, że jego brat, który tak średnio był człowiekiem praktykującym, natomiast pozwolił sobie na sakrament małżeństwa w kościele katolickim, zdecydował się na ten ślub z kobietą, która raczej nie była wychowana w wierze katolickiej. Co więcej, po jakimś czasie okazało się, że jest wrogo nastawiona do kościoła. Przez wiele lat oczywiście do kościoła nie praktykowali po ślubie, natomiast co ciekawe okazało się, że nie mogą mieć dzieci. No i ten brat przyszedł właśnie do tego mojego znajomego księdza i mówi, słuchaj, weź tam z tym twoim Panem Bogiem pogadaj, nie? Może coś dałoby się załatwić. No i znajomy mówi, słuchaj, no da się załatwić, wszystko się da załatwić, tylko potrzebny jest tu element wiary i nawrócenia. Oczywiście po dłuższej modlitwie okazało się, że Pan Bóg pobłogosławił. Ta żona tego właśnie znajomego spodziewała się dziecka po jakimś czasie. Efekt był taki, że zamiast nawrócić siebie, czyli zobaczyć, jaki Bóg jest cudowny w tym swoim działaniu i jak bardzo Bóg potrafi działać w życiu człowieka, był taki, że kiedy pojawiło się dziecko, to owa kobieta powiedziała, ale ja nie chcę chrzcić. Jeżeli ten, powiedzmy, mój mąż będzie chciał, to niech sobie chrzci, to są jakieś fanaberie Kościoła, ja nie chcę. Czyli tak wielka pomoc Pana Boga nie pomogła. Później okazała się jeszcze trudniejsza rzecz, ponieważ Pan Bóg działa przez konkretne doświadczenia. Okazało się, że owa kobieta ma raka. I znowu owy mężczyzna przyszedł do mojego znajomego księdza i mówi, wiem, że ostatnio byłem i słowa nie dotrzymałem, ale może jeszcze raz byś wymodlił. Nie może nas tak po prostu zostawić. Błagam, pomóż. I to słowo błagam chyba wystarczyło. Ksiądz zaczął odprawiać mszę świętą, modlić się w tej intencji. Okazało się, że rak całkowicie zniknął. Czy to pomogło, aby owe małżeństwo wróciło do kościoła, zaczęło praktykować? Ani trochę. Wręcz przeciwnie, zaczęli atakować kościół, zaczęli atakować księży i wszystko, co związane z kościołem. Niesamowite doświadczenie.
Niedawno mieliśmy taką przypowieść w Kościele. Jezus zresztą jest mistrzem świata, jeśli chodzi o odpowiadanie ludziom, ponieważ bardzo często, i to uwielbiam w Jezusie, opowiada bajki, przypowieści, to trochę tak jak z chińskimi przypowieściami, że każdy znajdzie coś tam dla siebie. I z Jezusem było podobnie. Czyli na przykład zadają Jezusowi pytanie, no to powiedz proszę nam, mistrzu, co możesz powiedzieć nam na temat nieba? Jak wygląda niebo? I Jezus mówi, no dobrze, to wyobraźcie sobie kobietę, która zagniata ciasto. <laughs> I odpowiedź Jezusa. No i jak tu być mądrym? Jak tu od razu się domyśleć, o co chodzi? No ale mistrzu, no może coś więcej, no błagam, panie, powiedz nam coś więcej. To wyobraźcie sobie kobietę, która zgubiła monetę i wymiata całą podłogę, żeby znaleźć ową drachmę. Proste? Jezus tak odpowiadał. I także mamy niesamowitą przypowieść o siewcy. Czyli mamy siewcę, który rzuca ziarna wszędzie. To już jest samo w sobie nielogiczne, ponieważ każdy szanujący się rolnik wiedziałby, że tylko na przygotowany grunt. A tutaj w krzaki, na drogę, na skały, totalnie nielogiczne, ale to jest piękne, wiecie, czy Bóg jest bardzo logiczny, ale to jest pięknie, że ta Ewangelia próbuje nam pokazać, że Bóg każdemu zawsze będzie dawał dużo, jest bardzo hojny. Ale co ciekawe, każdy miał doświadczenie tej samej Bożej pomocy. Każdy miał doświadczenie słuchania tego samego słowa. I każdy wyniesie z tego coś innego. W przypadku tej historii, którą powiedziałem na początku, czyli tej owej kobiety i tak dalej, efekt był taki, że pomimo tego, że miała doświadczenie Boże, zabrakło jednej rzeczy – decyzji. Zabrakło decyzji o to, żeby faktycznie powalczyć. Miała doświadczenie Boże, ale to było za mało. Tak samo jest w przypadku siewcy. Czyli pierwsze ziarna to ziarna, powiedzmy, ludzi, którzy słyszą Słowo Boże, ale totalnie do nic nie dociera. No nic a nic. Słyszą Słowo, ale nie chcą mieć z tym nic wspólnego. Druga grupa to ludzie, którzy słyszą Słowo Boże, nawet coś tam im się podoba, natomiast brakuje im takiej wytrwałości, takiej determinacji. No to na święta sobie pójdą na mszę świętą i nawet im się spodoba pewne rzeczy, ale jakoś tak ciężko o to powalczyć. A słyszą przecież to samo Słowo Boże, co grupa pierwsza. Mamy kolejną grupę. Ludzie, którzy słyszą Słowo Boże, bardzo podoba im się to Słowo Boże, nawet chcieliby coś w tym więcej zrobić, ale mają tyle problemów, że im ciężko się zmobilizować. Na przykład jesteśmy tak zmęczeni po tygodniu pracy, że ciężko nam się zabrać do tego, żeby w niedzielę pójść już na mszę. No ale ogólnie podoba nam się to, co Kościół mówi, to jest bardzo logiczne, fajny świat wartości, no ale jakoś brakuje mi siły, no. Tyle problemów, muszę spłacić kredyt, mam we frankach i jakoś, no nie mogę się zabrać. Czyli kolejna grupa. Jest ostatnia grupa, o której wspomniał Jezus. Grupa, która przyjmuje Słowo Boże, zgadza się i wciela to Słowo w życie. Czyli jest decyzja o tym, że chce wcielić Słowo Boże w życie.
I co ciekawe, pomimo tego, że wszyscy słuchają tego samego słowa, niektórzy wydadzą plon 30-krotny, niektórzy 60-krotny, a inni 100-krotny. Zatem, kiedy mówimy o nawróceniu, wydaje mi się, że potrzebna jest na początku decyzja. Czyli tak, chcę spróbować znaleźć Pana Boga. Bo niektórym się wydaje, że wiara w Pana Boga to jest wiedza. Nie, że jak wierzę, to w ogóle powinienem wszystko wiedzieć. I niektórzy ludzie próbują znaleźć też rozumowo pewne rzeczy. Przychodzi taki moment, gdzie jest postawiona granica i Bóg powie, nie, dalej ci nie pokażę. Oczywiście mamy wybitne jednostki, na przykład Józef Ratzinger, Benedykt XVI, poprzedni papież, który powiedział wprost, że według niego cuda w Kościele katolickim nie są potrzebne. Dlatego, że cuda świadczą o tym, że Bóg musi nieustannie przypominać, że jest w świecie, a to oznacza, że przecież ludzie nie wierzą. A wystarczyłoby rozumowo, mówi Benedykt XVI, dojść do wszystkiego, co Bóg chce przekazać, aby być człowiekiem wierzącym. No ale to jest Liga Mistrzów, nie oszukujmy się. Natomiast trzeba zacząć od decyzji. Co więcej, logika Ewangelii jest niesamowita. Fajnie pokazuje to historia niewiernego Tomasza. Czyli Tomasz, pomimo tego, że był uczniem Jezusa, miał problem, żeby uwierzyć, widząc to wszystko. Czyli Jezus po swoim zmartwychwstaniu przychodzi i logika Ewangelii jest taka. Tomasz mówi, pokaż, no to ja ci uwierzę. A Jezus mówi, nie, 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 nie. Ty uwierz, a ja ci pokażę. Widzicie? Niby to samo, praktycznie to samo. Ale to jest genialne. I tak powinno być w naszym życiu. Uwierz i zobaczysz. Zatem kwestia nawrócenia zaczyna się właśnie od decyzji. Wręcz musimy przylgnąć do Jezusa, zaufać Mu. Spróbujcie, ci, którzy są nieco dalej, nie to, żeby siebie przekonywać na początku racjonalnymi argumentami. Oczywiście niektórzy zostaną podprowadzeni tą drogą. Natomiast ja chyba omawiam ogół społeczeństwa. Niech ktoś spróbuje w każdą niedzielę być na mszy świętej. Niech ktoś spróbuje raz w tygodniu poza niedzielą przyjść. Niech pochodzi na adorację. Poczyta Nowy Testament i po roku, jestem przekonany, po roku walki systematycznej każdy z tych ludzi będzie wierzący. Niby takie proste, ale jak trudno podjąć taką decyzję. Ponieważ ludzie, którzy zbliżają się do światła, czyli do Pana Boga, w pewnym momencie mogą przerazić siebie samych, widząc, że wszystko, co mówili o sobie do tej pory, było kłamstwem, było fałszem, bo nie są tak doskonali, jak myśleli, że są. Albo Kościół nie jest taki, jak myśleli, że jest. Myśleli, że Kościół to samo zło, że wszyscy księża to pedofile i tak dalej, i tak dalej.
A tu się okazało, że jest mnóstwo wspaniałych księży, mnóstwo ludzi, którzy są oddani Panu Bogu, którzy mogą połączyć bardzo ciężką pracę z tym, żeby w niedzielę być na mszy świętej, mało tego, żeby karmić się ciałem Boga. I zachęcam do tego. Czyli nawrócenie równa się decyzja, a później Pan Bóg już da odpowiednie łaski. Ponieważ Boża pomoc, Boża łaska bazuje na ludzkiej naturze. Jeżeli ty dasz pierwszy krok, Bóg zrobi już wszystko, co w Jego mocy. Tak, oczywiście to skrót myślowy, żeby pomóc. Pamiętam, jak mój tata tłumaczył mi bardzo ciekawą rzecz, wynikającą właśnie z tej decyzji, że w szukaniu bardzo ważna jest taka uczciwość. Uczciwość przed samym sobą. Myślę, że mój tata nawet nie pamięta tego, że powiedział, ale dla mnie to były słowa, które bardzo mocno zapadły mi w świadomości. Ja byłem człowiekiem, który przez pół życia biegał, powiedzmy półzawodowo, sztafeta 4x400, uwielbiałem tę dyscyplinę. I tata powiedział mi kiedyś ciekawą rzecz, że do wszystkiego w życiu musimy dojść uczciwie ciężką pracą, bo nawet jeśli ktoś po znajomości mi coś załatwi, to ja osiągnę swój cel, ale to nie będzie mi smakowało. To nie będzie, wiecie, później będę musiał grać tak, jak ktoś chce. Mówi, czasami lepiej mieć mniej, powoli, ale wiecie, zrozumieć, nie, że osiągnąłem coś. Tak samo jest z wiarą. Tata mi tłumaczył to na przykładzie. Michał, wyobraź sobie, że biegniesz na stadionie, jesteś na przykład czwartym zawodnikiem i nagle wszystkie drużyny się poddały, ty sam oczywiście biegniesz jedno to okrążenie i nawet wygrałeś. Czy cieszyłbyś się zwycięstwem? No nie, no dlaczego miałbym się cieszyć? No ale miałbyś pierwsze miejsce. No ale tato, no wszyscy się poddali, to jaki to sens? No to w takim razie, Michał, wyobraź sobie, że grają dwie drużyny piłkarskie i nagle jedna drużyna się podkłada. W 80. minucie przestaje grać, przeciwna drużyna strzela kilka bramek. Zwyciężyła. Czy kibice się cieszą? Mówię, wątpię. Nie potrafiliby się cieszyć, dlatego że widzieli, że to nie był mecz. To było wszystko ustawione. I tak samo jest w dochodzeniu do Pana Boga, w odkrywaniu Pana Boga, w nawróceniu. Uczciwą pracą, rzetelną, czasami ciężką, przed samym sobą uczciwie próbuję powalczyć o pewne rzeczy. Nie tłumaczę się, po prostu szukam. Czyli jest ta decyzja, a później jakoś już pójdzie. Zaufajcie Kościołowi. I jeszcze raz wracamy w takim razie do historii niewiernego Tomasza. Uwierz, a Jezus ci pokaże. No jak to wygląda, powiedzmy, w Kościele? Tak jak my to kojarzymy gdzieś tam. Bajka Bruno Ferrero genialnie o tym mówi. Genialnie. I w jednym ze swoich odcinków wykorzystałem tę bajkę. Jak to wygląda w ogóle to myślenie u ludzi. W pewnym kościele był problem z gołębiami, które przylatywały do świątyni i ludzie nie mogli się ich pozbyć i w ten sposób gołębie przeszkadzały. No i zebrała się grupa parafialna, żeby podjąć decyzję, w jaki sposób tych gołębi się pozbyć.
No i ktoś daje taki pomysł, rzuca hasło, no to może rozsypiemy trutkę i wtedy te gołębie zjedzą i pozdychają. No ktoś inny mówi, absolutnie nie wolno robić takich rzeczy, przecież nie będziemy zabijać. My przedstawiamy tutaj Pana Boga, mamy kochać i dbać o zwierzęta. No to ktoś inny mówi, no dobrze, no to może kota w takim razie wpuścimy do świątyni. Jak wpuścimy kota do świątyni, no to gołębie się przestraszą i będą wiedziały, że tu nie wolno wlatywać. No ale ludzie mówią, nie, bo to zbyt drastyczne, tak nie wolno. I ktoś rzuca nagle pomysł. A może zrobimy tak, że w takim razie ochrzcimy te gołębie. Jak ochrzcimy te gołębie, no to i tak przecież połowa z automatu sobie pójdzie. Tak jak w przypadku ludzi po chrzcie. Później w takim razie może udzielimy im pierwszej komunii świętej, no to jeszcze większe grono odejdzie, a jeżeli zostaną jakieś niedobitki, udzielimy im sakramentu bierzmowania i już wtedy nikogo nie będzie w kościele. Trochę tak jest z ludźmi. Zatem jeżeli tak jest z ludźmi i tak wygląda kondycja kościoła w Polsce, no to właśnie dlatego o tym mówię. Zacznijmy od decyzji. Zacznijmy od autentycznego szukania Pana Boga. Uwierzmy Panu Bogu, że chce dobrze, a dalej On zrobi resztę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, ksiądz Michał Chaciński, kanał Deus Vult. Mam nadzieję, że będzie w opisie link. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.